Hej, witajcie w mojej nowej recenzji Transformers. Tym razem mamy Masterpiece Movie Series Autobot Ratchet. Numer seryjny tej figurki to M P M jedenaście, no czyli Masterpiece, Movie, no i numer figurki jedenastka. No i jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj do czynienia z Autobotem Ratchetem, czyli z rzędliwym medykiem. Tak właśnie wygląda od tyłu. Ma swój wielki plecak, no ale tutaj wiadomo, ten plecak jest tutaj nie bez powodu. W filmie również miał ten plecak i ten plecak mu służy jako taki plecak medyka, w którym trzyma jakieś medyczne rzeczy, I guess. No muszę wam powiedzieć, że Ratcheta, przynajmniej oficjalnego, transformującego się, który wygląda tak dobrze albo lepiej niż ten, no to raczej po prostu nie ma. Tutaj naprawdę wszystko jest prawie identyczne jak w filmie. No wiadomo, niektórych rzeczy się nie da zrobić tak samo, ale wszystko co się dało, no to jest. To teraz przechodzimy do artykulacji. Będziemy iść od góry w dół. Zaczynamy od głowy i głowa może obracać się w lewo oraz w prawo. E, nie ma tutaj trzysta sześćdziesiąt, chyba że będziemy obracać razem z tym jego kołnierzem. To wtedy, moi drodzy, o proszę bardzo, możemy na spokojnie wyciągnąć trzysta sześćdziesiąt, aczkolwiek no jest to całkiem ciężkie, żeby tutaj wcisnąć w ogóle palec, a co dopiero to okręcić. Oprócz tego Ratchet może spojrzeć w górę i w dół leciutko. No i jeżeli kogoś by to interesowało, to ma otwierane usta. Chodźmy teraz do rąk. Z rękami jest całkiem ciężko, dlatego że są przymocowane do torsu przez ten element, ale jeżeli go odłączymy, no to myślę, że Ratchet wyciągnie tutaj trzysta sześćdziesiąt, proszę bardzo. Oprócz tego może zrobić wyprost. Dalej obrót w łokciu trzysta sześćdziesiąt. Ma tutaj zgięcie w łokciu, to jest maksymalne. Oprócz tego ma zgięcie w nadgarstku, ma też w nadgarstku obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Może ruszać kciukami w dół i w górę.
A także ma jedno zgięcie w palcach w tym miejscu, jeszcze drugie w tym miejscu. No i druga ręka to wszystko to samo. Dalej, w talii nie ma nic, ale w biodrach ma obrót trzysta sześćdziesiąt stopni, jak widzimy. Do tego może lekko przechylić się do przodu w biodrach, więc to jest coś chyba. Jeżeli chodzi o nogi, to może on kopnąć tak wysoko, a do tyłu tak wysoko. Może kopnąć w bok tak wysoko. Dalej mamy obrót w kolanie trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy też zgięcie w kolanie, to jest maksymalne. Schodząc niżej, stopę możemy wyprostować na maksa. No i oprócz tego zgina się ona trochę w kostce. Dalej przejdźmy do akcesoriów. Jeśli chodzi o akcesoria dla Ratcheta, no to ma on tutaj takie, nie wiem co to do końca jest, ale to są takie malutkie, chyba coś w rodzaju broni palnej, albo to jest amunicja. Nie mam bladego pojęcia. W każdym razie mają one te takie prostokątne wypustki, a tutaj na tej ręce Ratcheta, na tej nie, bo ona jest trochę inna. Na tej ręce Ratcheta mamy dwa prostokątne porty i te właśnie tutaj śmieszne cośki możemy mu tu właśnie przyczepić. O, proszę bardzo. Idąc dalej z akcesoriami, mamy jego piłę tarczową. Jest to podwójna piła. Oba ostrza kręcą się osobno, niezależnie od siebie nawzajem, a mogą się kręcić też razem, mogą się kręcić w dwie różne strony. Tutaj w ten sposób to wygląda od boku. Proszę bardzo. Taka piła. No i ta piła, jak możecie zauważyć, ma takie dwie tutaj wypustki, a na tej samej ręce Ratcheta znajduje się tutaj taki duży prostokątny port. Tutaj mamy takie malutkie wgłębienie. No i tę piłę tutaj możemy umieścić właśnie. Ok. I proszę bardzo, wszystko działa, Ratchet ma swoją piłę. Oprócz tych akcesoriów, Ratchet jest też wyposażony w swój, nie wiem, karabin, jakieś działo. W każdym razie posługiwał się tym w filmie. No nie wiem, jak to działo do końca umieścić w jego ręce. Wiem, że tutaj mamy tę dużą prostokątną wypustkę i ona powinna wejść w ten duży prostokątny port, który mamy na tej ręce, ale dłoń przeszkadza po prostu przy umieszczaniu tego, więc no ja robię to tak, że ją odwracam w ten sposób, jeszcze przechylam do tyłu, żeby móc umieścić tutaj właśnie ten blaster i wtedy ta dłoń tak jest jakby pod spodem, no bo tutaj jest ten dziwny, okrągły wyrostek, to no trochę przeszkadza. Nie widać tego od przodu za bardzo. Dobra, a więc przyszedł czas na porównania i mamy tutaj porównanie z klasą Deluxe, War for Cybertron Siege, Sideswipe. No tutaj Ratchet akurat nie ma żadnej klasy przypisanej, ponieważ Masterpiece'y nie mają klas, bo, że tak to poetycznie sformułuję, Masterpiece to klasa sama w sobie. <laughs> Mamy tutaj też porównanie z klasą Voyager. Jest to Studio Series Revenge of the Fallen Starscream.
Tak się tutaj prezentują obok siebie. Proszę bardzo. I teraz mamy porównanie z klasą Leader. Jest to Studio Series Dark of the Moon Shockwave. Proszę bardzo. No Ratchet jest wyższy, ale musicie wziąć pod uwagę też to, że Shockwave jest raczej jednym z mniejszych liderów. Dobra, no to wreszcie przyszedł czas na transformację. I dla osób, które się szybko nudzą, mały disclaimer, możecie tę sekcję filmu pominąć, ponieważ ta transformacja jest naprawdę długa, ma sześćdziesiąt dwa kroki. No więc dobra, co zrobić, aby przetransformować Ratcheta? Najpierw mamy tutaj takie zawinięte cosie i musimy je trochę podważyć w tym miejscu, żeby je stąd odczepić. I z drugiej strony musimy zrobić to samo. Otwórz się. Jest. No i gdy to już jest wyprostowane, musimy umieścić cały ten zderzak pod tą taką kratą. I robimy to w ten sposób. Następnie te trzy światła wyrównujemy, czyli te dwa na górze opuszczamy po prostu do poziomu tego, co jest na dole. Następnie, gdy odwrócimy figurkę do tyłu, to zobaczymy, że ma tutaj drzwi. I te drzwi powinniśmy po prostu tutaj przemieścić w ten sposób. I z drugiej strony to samo. I teraz odwracamy je do góry. O właśnie tak. Następnie odczepiamy te elementy i weźmy jakoś, nie wiem, tak. Z drugiej strony też. Ok. I teraz te elementy tutaj, one się ruszają, więc możemy je, proszę bardzo, tutaj zrobić tak, żeby były równiutko, prościutko. Hop. No i dobra, gdy to wszystko mamy zrobione, to teraz przechodzimy tutaj na górę. Musimy te tutaj światła odwinąć tak, żeby były w górę. Z drugiej strony tak samo. One są na kulkach, więc to nie powinno być problemu. Teraz bierzemy całą tę sekcję i przenosimy ją do przodu. I z drugiej strony to samo. Hop. Następnie światła możemy tutaj wyrównać w ten sposób. I teraz bierzemy ten czarny element i dzięki niemu udaje nam się tutaj to światło okręcić tak, żeby było do góry. I teraz to obracamy, tak żeby te dwie połówki były tymi złączeniami do siebie. Ok, i teraz tak, tutaj mamy taki malutki, tyciutki, naprawdę ociupeńki peg. Natomiast tutaj mamy e, taki malutki port. I gdy to tutaj ustawimy dobrze, to możemy to połączyć. O, proszę bardzo. I z drugiej strony robimy po prostu To samo. No chodź tu, dobra. Teraz bierzemy te dwie sekcje i podnosimy je do góry. Teraz naszą figurkę obracamy do tyłu i chwytamy za ten zderzak tutaj i go po prostu opuszczamy. Następnie tutaj wyrównujemy tę sekcję. Teraz to koło możemy zrobić tak, żeby było trochę nierówno, żeby ta sekcja dała radę przejść nad tym kołem. Teraz bierzemy tę sekcję i hop, odłączamy ją. Teraz możemy te dwa trochę opuścić, tak żebyśmy dali radę odczepić tę sekcję tutaj. O, proszę bardzo. I teraz to zawijamy w ten sposób. I teraz te dwa możemy jeszcze bardziej opuścić. Okay. Następnie podnosimy tę sekcję do góry. Teraz bierzemy tę szybę i ją podnosimy. Teraz tą sekcję poruszamy jeszcze trochę do góry, tak żeby częściowo zakryć tę szybę właśnie. Obracamy figurkę do przodu. Chwytamy za ten kołnierz i obracamy tak, żeby głowa patrzyła w tył. Teraz bierzemy te koła tutaj i je stąd wyciągamy właśnie w ten sposób. I teraz możecie zauważyć, że tutaj pod tymi kołami znajdują się prostokątne wypustki, a tutaj na ramionach mamy prostokątne porty. Więc te koła powinniśmy po prostu w te miejsca wcisnąć. I drugie tak samo. Dalej ustawiamy naszego Ratcheta w T-pose. Proszę bardzo. Teraz musimy mu zrobić kurczaczkowe rączki, czyli obracamy tutaj w łokciu, następnie zginamy w łokciu. Teraz obracamy tutaj w nadgarstku i teraz zginamy w nadgarstku, tak by ta dłoń weszła tutaj w to miejsce przed tym srebrnym. O, proszę bardzo. Z drugiej strony robimy to samo, a więc obracamy, zginamy, obracamy, zginamy. Hopsa. Dobra. Teraz, jeżeli tutaj się obrócimy, to tutaj możemy zobaczyć, że mamy tutaj takie dwa panele i te panele możemy teraz opuścić i możemy je okręcić w ten sposób. O właśnie tak. I teraz, moi drodzy, chwytamy klatkę piersiową i ciągniemy do przodu i przez to odczepimy ją od bioder. Teraz możemy naszego Ratcheta położyć w ten sposób. Bierzemy za tę przednią część klatki piersiowej i chwytamy za tę część tutaj z głową, kołami i rękami. Teraz obracamy tę całą część z głową, kołami, rękami w ten sposób o sto osiemdziesiąt stopni i teraz na górze wyłoniła się maska samochodu. Możemy obrócić kurczaczkowe łapki tak, by znowu były skierowane w górę. Ok. Dobra, nagrywam to już po nagraniu recenzji, bo z jakiegoś powodu nie nagrał mi się ten krok transformacji. W każdym razie, jak spojrzycie na szybę, to mamy tutaj dwie prostokątne wypustki, a tutaj w masce mamy dwa takie rowki i ta szyba, jeżeli ją zegniemy, to powinno się tu wszystko ładnie trzymać. Dobra, teraz tak, możemy wziąć teraz ten dach i trochę go obrócić tutaj do przodu, tak żeby nam nie przeszkadzał, ponieważ ta sekcja jest nam potrzebna, musimy ją mieć widoczną. Te panele możemy obrócić tak, by również nam nie przeszkadzały. Tutaj, na tym czymś, mamy dwie prostokątne wypustki. Tutaj mamy prostokątny port i tutaj mamy prostokątny port. Wkładamy ręce do środka i je właśnie tutaj łączymy. Tylko te drzwi musimy trochę wysunąć na zewnątrz właśnie. Dobra. I teraz łączymy najpierw tutaj z ramieniem. Tylko no przypominam, że to się tutaj kręci, ta część tutaj, więc to musicie ją tak idealnie po prostu... O, dobra, weszło. Teraz próbując nie unicestwić tego, co już tutaj zrobiliśmy, musimy resztę ręki obrócić w ten sposób, żeby też druga prostokątna wypustka weszła w ten prostokątny port. O, proszę bardzo, i w ten sposób mamy już jedną rękę. Drzwi muszą być trochę na zewnątrz. Ponownie. Teraz wkładamy to do środka i teraz tutaj obracamy tę część. Weszło, dobra. Jeszcze tutaj weszło drugie. Dobra, możemy teraz wziąć dach i z powrotem go tutaj wyprostować. Teraz, moi drodzy, bierzemy drzwi i musimy je tu jakoś po prostu tak umieścić, żeby wyglądało to ok. Na razie nie będą do niczego przymocowane, ale za chwilę się to naprawi. Ok. Teraz mamy te elementy tutaj, co nie? I musimy je odsunąć do tyłu. No dalej, ok, do tyłu. I teraz przełożyć ten przód tego elementu pod tę tutaj kratę. A więc hop, dobra. I teraz wcisnąć tutaj w tym miejscu, ok. I teraz tutaj ten pasek czerwony, żeby się zgadzał, po prostu przekrzywiamy drzwi i to wszystko teraz działa. A więc z drugiej strony robimy to samo. Hop, o matko, dobra. Teraz tutaj pod kratę dociskamy i teraz pasek już jest praktycznie sam zrobiony. Ok, no to teraz możemy ten dach ponownie tutaj odsunąć do przodu, żeby nam już nie przeszkadzał, bo teraz zajmiemy się nogami. I nogi musimy obrócić w biodrach o sto osiemdziesiąt stopni. I oprócz tego teraz obracamy jeszcze w kolanach obie nogi o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz bierzemy te panele, które mamy tutaj i je otwieramy właśnie tak. Teraz bierzemy te panele i również je otwieramy. Hop, siup. I teraz bierzemy całą tę sekcję i musimy ją odsunąć po prostu od reszty nogi. Teraz jest lekko odsunięta właśnie. I teraz tę sekcję możemy wyprostować już całkowicie, te dwa panele. Teraz wyprostowujemy stopy na maksa.
Hopsa. Teraz mamy tutaj te dwie żółte podpórki. I one mają tutaj mini, mini porty, a tutaj mamy mini, mini pegi. I po prostu zaginamy te podpórki do środka, tak żeby to wszystko tutaj ładnie weszło. I teraz w tej stopie mamy mini, mini pega, a tutaj mamy mini, mini port. I to po prostu łączymy w tych stopach. Co teraz robimy z nogami? Otóż nogi musimy zgiąć w kolanach i hop, hop. I teraz te końcówki stóp muszą wejść pod ten dach tutaj. Więc no jakoś tu powinniśmy to zrobić. Zaraz. O. Dobra. I tak to właśnie, moi drodzy, powinno wyglądać. Teraz bierzemy cały ten dach i prostujemy go ponownie. I teraz tutaj na spodzie tego dachu mamy takie rowki, a tutaj mamy prostokątne wypustki, a więc te rowki powinny idealnie w te wypustki wejść. Hop, i z drugiej strony powinno się zadziać to samo. Ok. Teraz ta część tego panelu powinna wejść, a to jakby wgłębienie tutaj, a więc w ten sposób. No dalej, hop, dobra. I z drugiej strony to samo, ok. No i wszystko już tutaj gra. Możemy wziąć światła. Teraz jedno z nich ma tutaj mini pega, a drugie ma mini port. I możemy te światła po prostu w tym miejscu połączyć. Natomiast te światła możemy również połączyć przez to, że jedno ma takie dwie prostokątne wypustki, a, a drugie ma jedną i możemy po prostu te światła tutaj wcisnąć i wtedy one się będą po prostu trzymać. Teraz zajmiemy się tymi wystającymi panelami, więc otwieramy je na maksa, o proszę bardzo. I teraz jeszcze otwieramy tutaj. I z drugiej strony robimy to samo. Hop. I teraz, moi drodzy, tutaj mamy prostokątną wypustkę, natomiast tutaj mamy takie wgłębienie i gdy ten panel tutaj zamkniemy, to to powinno się tutaj połączyć. Jeszcze tutaj możemy sobie trochę pościskać i wtedy wszystko tutaj będzie idealnie. I z drugiej strony możemy zrobić dokładnie to samo. Hop, ściskamy, ściskamy i wszystko powinno wejść w odpowiednie miejsca. Dobra, teraz zajmiemy się tymi małymi panelami tutaj na dole. Otóż te tutaj części ich, te takie mniejsze, powinny się wsunąć pod ten panel. Hop. I proszę bardzo. I z drugiej strony to samo. Niech się wsunie. No i już ostatnie, co robimy, moi drodzy, to tutaj otwieramy to. Następnie całą tę sekcję przesuwamy do tyłu. I tutaj mamy mini peg, tutaj mamy mini port, czyli to po prostu zamykamy właśnie tak.
Z drugiej strony robimy to samo. Otwieramy na dół i zamykamy. I to jest Ratchet przetransformowany. Jak już mówiłem, transformacja ma sześćdziesiąt dwa kroki. To jest naprawdę dużo, no ale no jest to masterpiece, no nie? Dobra, więc zacznijmy od przechowywania akcesoriów. Mam tutaj te dwa małe cośki i je możemy włożyć w bardzo fajnym miejscu. Tutaj, gdzie mamy koła, mamy prostokątne porty. Natomiast one, jak już wiemy, mają prostokątne wypustki, więc możemy je tutaj włożyć właśnie pod te przednie koła. I drugie tutaj to samo, dobra? Dalej mamy piłę. I co z tą piłą? Otóż tutaj mamy tylny zderzak i tutaj pod tym zderzakiem znajduje się coś takiego, a nad tym zderzakiem takie malutkie, malutkie wgłębienie. To malutkie wgłębienie możemy wykorzystać na to, a to większe pod spodem na to. Czyli to po prostu zakładamy na ten zderzak i to się trzyma tutaj w tym miejscu. No i jeśli chodzi o ten karabin, tę tutaj broń całą, no to ona ma, jak już pokazywałem, tę tutaj okrągłą wypustkę i możemy za jej pomocą właśnie to działo umieścić na tym kole po prostu w ten sposób. Hop. I teraz nasz Ratchet ma wszystkie swoje akcesoria w formie pojazdu. Dobra, więc chciałem powiedzieć, że to wygląda po prostu niesamowicie, prawie tak jak w filmie. Możemy tutaj przeczytać wszystkie napisy, że mamy tutaj Fire Department, Search and Rescue. Mamy tutaj też na drzwiach symbol Autobotów i wokół niego Search and Rescue, Fire Department. No i oczywiście jest to terenówa przerobiona na karetkę. Właściwie nie do końca taką standardową karetkę, bo wiadomo, ma napisane dosłownie Fire Department, więc to jest taki inny rodzaj karetki. <laughs> Tutaj przez szybę widać jego ręce, to jest takie średnie według mnie, bo na przykład tutaj ma całą czarną plastikową szybę. No ale dobra, tutaj tak wygląda właśnie od przodu i ma tutaj hak, proszę bardzo, nawet. Widać mu tu głowę od tyłu, ale no cóż. Tutaj mamy widok od boku i mamy ten tutaj charakterystyczny wzór na tej karetce. Tutaj od tyłu wygląda to w ten sposób. Tutaj jest widok od góry. No i od dołu, no widać jego głowę, widać jego ręce. No i to tyle, co tak naprawdę da się tutaj rozpoznać. No i od boku to trochę średnio wygląda, że te ręce tutaj wystają, no ale nic z tym nie zrobisz, nie? I teraz odwieczne pytanie. Czy to jeździ? Otóż, moi drodzy, jeżeli dobrze to przetransformujemy, to jeździ. Ale no, czasem źle się przetransformuje, jakieś koło jest trochę niżej, trochę wyżej, ale no tutaj akurat mi się udało i jeździ. Dobra, więc przyszedł czas na porównania i mamy tutaj klasę Deluxe, War for Cybertron Siege, Sideswipe. Nawet całkiem dobra skala, może Ratchet jest trochę za duży, no ale całkiem podobnie wygląda właśnie taki yy, samochodzik typu wyścigówa koło jakiegoś takiego wielkiego terenowego, no nie? Całkiem podobna skala, zwłaszcza że tutaj na szerokość są Całkiem też podobni. Teraz mamy porównanie z klasą Voyager i to jest Studio Series Revenge of the Fallen Starscream. Bardzo tutaj fajnie. No i teraz mamy porównanie z klasą Leader Studio Series Dark of the Moon Shockwave. Mamy tutaj cybertroński czołg. Są całkiem podobnej wielkości. Dobra, więc jeśli ktoś chce zobaczyć odwrotną transformację, to zapraszam do linku w opisie, ponieważ tam znajduje się nagranie, jak odwrotną transformację wykonuję. Okej, a więc czas na podsumowanie. W formie zarówno robota, jak i pojazdu. Podoba mi się bardzo ta figurka. Jest naprawdę tyle detali, jest to najwierniejsza, przynajmniej oficjalna wersja Ratcheta transformująca się, jeżeli chodzi o filmy. No i to chyba oczywiste, ponieważ jest to masterpiece. Ale transformacja u tego czegoś jest tak cholernie długa i niektóre rzeczy naprawdę ciężko zrobić w tej transformacji, żeby wszystko się połączyło tak, jak ma się połączyć. Więc jeżeli jest ktoś taki jak ja, kto ma po prostu A D H D i cały czas przekłada i transformuje te figurki, no to nie wiem, czy polecam, <laughs> ponieważ transformacja tego trochę zajmuje, jest trochę wymagająca, ale no w każdym innym przypadku, no to mi się wydaje, że mogę takiego Ratcheta polecić, zwłaszcza kolekcjonerom, którzy y, chcą takie właśnie figurki bardzo podobne do tego, jak wyglądały w filmie, jednocześnie transformujące się, no to ten Ratchet to jest tak naprawdę jedyny oficjalny Ratchet, jakiego macie do wyboru, no nie? Także no w większości polecam, ale no ostrzegam przed tą transformacją, która jest po prostu niesamowitą męczarnią.